Dobrze, byczki, zanim obejrzycie mój odcinek, zapraszam także Was na mój kanał na Twitchu. Witajcie mordeczki, z tej strony GamePriv i witam Was w kolejnym odcinku z Itanosa. Tym razem pobawimy się troszeczkę w inny sposób, znowu będzie bicie bossów, znowu będzie troszeczkę polepszanie ekwipunku, no i oczywiście mała zapowiedź tutaj e, takiej zabawy z S M-ami, ale to wszystko się dowiecie w tym odcinku. No i tak, przed sobą mieliśmy tutaj ulepszanie paska na plus osiem, no jak wyszło, tak wyszło, ale powiem Wam, że nie wiem, czy tutaj już wstawiłem tego klipa, finalnie udało się zrobić ten pasek na osiem. E, oprócz tego tutaj też jeszcze wstawiłem Wam takie krótkie pozdrowienia od graczy, którzy mnie oczywiście dorwali. E, no i teraz mamy taką opcję, że mamy przed sobą e, zabawę z morelką. E, po co mi jest ta morelka potrzebna? Otóż doszedłem do wniosku, że chciałbym sobie w końcu zrobić szarfę. No i tak właśnie myślałem, jaki wkład tutaj zrobić. Na samym początku oczywiście, dobra, łuk kruka wbijemy. Tak, lecz tak sobie zacząłem myśleć, myśleć i doszedłem do wniosku, że samo ulepszanie tego kruka na plus dziewięć i tak dalej, no to raz, że będzie e, bardzo kosztowne, a dwa, że będę się po prostu z nim męczył tak samo jak z paskiem. Więc pomyślałem sobie, dobra, zrobię sobie morelkę.
E, Morelkę oczywiście robimy tutaj e, z jelonka, ale tak sobie też zacząłem myśleć, ale dobrze, jeżeli to by była, byłby taki jelonek, który byłby procentowy, no to w tym momencie przecież prawie będę miał takie samo D M G, co właśnie y, kruk dziewiątka. I powiem Wam tak, jeżeli mamy morelkę taką dwudziestoprocentową, to morelka dziewiątka, a kruk dziewiątka, różnica w szarfie, tak? Ja nie mówię tutaj w tym momencie o różnicy D M G ich bezpośrednim, ale D M G w szarfie wynosi około dziesięciu. Także myślę, że to nie jest zbyt dużo, w szczególności, że dodatkowo dochodzi nam jeszcze bonus na potwory. Więc myślę, że to mniej więcej tak się ze sobą tutaj w tym momencie zazębia. Jest zdecydowanie lepiej, ponieważ przykładowo, e, jeżeli chcemy tutaj kupić łuk kruka i miałby mieć dobre średnie, musimy na to wydać około stu K K, a za tego jelonka zapłaciłem tylko pięć K K, więc w takim razie no, można to powiedzieć sobie, e, sami sobie zobaczcie, że praktycznie to, co był, bym wydał tutaj w tym momencie na kruka zerówkę, to jest tyle, co, e, przerobienie tutaj tego jelonka na morelkę i zrobienie tej morelki na dziewięć. Okej, no i przed nami pozostało nic, jak tylko po prostu ekspienie, tak? Najlepiej teraz wyekspić jest dziewięćdziesiąty piąty level, z tego powodu, że będziemy mogli tak, przede wszystkim truć generały, jeżeli chodzi tutaj w tym momencie o dostęp na smoka, ponieważ tylko i wyłącznie klucze lecą z generałów oraz dowódców. Oprócz tego jest też taka sytuacja, że dziewięćdziesiąty piąty level upoważnia nas do tego, że możemy sobie swobodnie też chodzić na prawie wszystkie, e, dungeony, bo dochodzi nam teraz dungeon, jeżeli chodzi o Nemerkę. Jeszcze musiałbym sprawdzić, na który level jest dokładnie Razador, ale zanim do tego dojdziemy, no to wiadomo, tak, jeszcze tam trochę czasu, e, minie. Ale dobra, e, no i tak, przede wszystkim zaczynamy tutaj od skupienia pedeków, ponieważ dziesięć pedeków takich godzinnych u Kowala umożliwia nam wymianę na właśnie miksturkę taką jednogodzinną, dzięki której możemy sobie pójść i swobodnie expić. No i oczywiście exp wtedy zdecydowanie lepiej idzie, niż, e, po prostu mielibyśmy expić na samym pedeku. To, co jeszcze mogę tutaj Wam podpowiedzieć, to co jest na-, najważniejsze, to powiem Wam tak, no misję naprawdę tutaj warto robić, ponieważ tak jak widzieliście nawet na pierwszym klipie, e, po zabiciu akurat tutaj którejś opcji bossów, już nie pamiętam, która to dokładnie była misja, ale chyba bodajże siódma, e, czyli to była chyba na level siedemdziesiąty, czy tam bodajże osiemdziesiąty, coś w takim deseń. E, to miałem do zabicia akurat tutaj, e, ogniste króle i tak jak widzieliście, nie dość, że trochę yangów z tego poleciało, nawet sporo, to jeszcze było na takiej zasadzie, że poleciały trzy magiczne metale, a tutaj Wam pokazuję klip, co otrzymujemy po zbiciu, e, metinów tak zwanych tych tujongów, czyli na osiemdziesiąty piąty level.